Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na krótkim briefingu w trakcie odprawy rozliczeniowo-koordynacyjnej kierownictwa resortu Obrony Narodowej, odprawy dorocznej, można powiedzieć tradycyjnej, która odbywa się systematycznie. Właśnie zakończyła się pierwsza część obrad, czyli moje wystąpienie do kadry kierowniczej pana ministra Antoniego Macierewicza, ministra obrony narodowej. To jest takie podsumowanie przede wszystkim zeszłego roku, ale również i określenie, wskazanie tych najistotniejszych elementów, które będą realizowane w bieżącym roku, a więc w roku 2017, również spojrzeniem w przyszłość co do rozwoju polskich sił zbrojnych, co do planowanych działań, co do również planów, jeżeli chodzi o naszą współpracę sojuszniczą, jak również oczywiście i naszych zobowiązań i oczekiwań, które w ramach współpracy sojuszniczej w Sojuszu Północnoatlantyckim i w strukturach bezpieczeństwa Unii Europejskiej będziemy realizowali. To były te podstawowe elementy, o których mówiłem ja. Podziękowałem kadrze dowódczej, ale na czele także z panem ministrem Antonim Macierewiczem za zeszłoroczny szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego w Warszawie, za te postanowienia, które wspólnie od czasu objęcia naszych funkcji negocjowaliśmy i które w pewnym sensie, można powiedzieć, wywalczyliśmy, jeżeli chodzi o to, co ostatecznie Sojusz Północnoatlantycki na szczycie w Warszawie zdecydował o ewidentne wzmocnienie bezpieczeństwa Rzeczypospolitej poprzez obecność sojuszniczą na naszym terenie, tą, która jest w tej chwili właśnie realizowana i tą, która już nastąpiła. Myślę tutaj o obecności amerykańskiej ciężkiej brygady. Myślę tutaj o w tej chwili realizowanej obecności wojsk amerykańskich i wojsk sojuszniczych, które będą stacjonowały w Orzyszu. Do Orzysza z panem ministrem zresztą jedziemy jutro i będziemy tam mieli spotkanie także z panem generałem Scaparottim. Ale rozmawialiśmy również o tworzeniu wielonarodowego dowództwa, które będzie dowodziło, koordynowało działania wojsk sojuszniczych w Polsce i w państwach bałtyckich, czyli tych wszystkich grup batalionowych, które tam zostały przewidziane i które w tej chwili się tworzą. Mówiliśmy w związku z tym także o terminach, które muszą być dotrzymane i tutaj chcę powiedzieć, że w moim wystąpieniu ja te kwestie jasno i wyraźnie Zarysowałem i wskazałem, jakie w moim przekonaniu jako prezydenta Rzeczypospolitej, zwierzchnika Sił Zbrojnych są tutaj absolutne priorytety, jeżeli chodzi o współpracę sojuszniczą, jeżeli chodzi o te kwestie, które dla nas także nie tylko problem naszego interesu, bezpieczeństwa, ale także i kwestie prestiżowe, a mianowicie tego, żeby to dowództwo zostało zorganizowane w terminie. Ten termin najbliższy, nadchodzący jest jasny, to jest koniec czerwca tego roku, a więc już za 3 miesiące wstępna gotowość tego wielonarodowego dowództwa musi być i w tej chwili trwają działania organizacyjne. 10 dni temu mieliśmy na ten temat spotkanie w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, rozmawialiśmy na ten temat z panem ministrem. Ja jasno wskazałem, jakie są tutaj moje oczekiwania, jeżeli chodzi o realizację tych terminów. Pan minister zapewnia, że wszystko jest w tej chwili w trakcie realizacji, że te terminy, jeżeli chodzi o organizację tego dowództwa, zostaną dotrzymane. Trwają w tej chwili rozmowy z sojusznikami. Kolejne państwa zgłaszają swoje uczestnictwo, jeżeli chodzi o obsadę oficerską w tym dowództwie, także to jest realizowane. Mówiliśmy także o programie modernizacji polskich sił zbrojnych, o tym, że ten program jest realizowany w tej chwili sprawnie. Ja podziękowałem panu ministrowi i kierownictwu ministerstwa za dwie kwestie, które są istotne i które stanowią na przestrzeni poprzednich lat zdarzenie nowe, szczęśliwie nowe, chcę to mocno zauważyć, a mianowicie pełne zrealizowanie budżetu w zeszłym roku na wydatki związane z polskim bezpieczeństwem militarnym, a więc z obroną narodową, tego wszystkiego, co było przewidziane w budżecie. To pierwsza sprawa i druga sprawa tego, że także i przetarg na samoloty, te procedury, które były związane z zakupem samolotów, którymi mają podróżować najważniejsze osoby w państwie, że one mimo wszystkich przeciwności po dziesięcioleciach, można tak powiedzieć, wreszcie zostały dopełnione i te samoloty wreszcie będą, bo to jest kwestia bezpieczeństwa najważniejszych osób w państwie, to jest kwestia prestiżu Rzeczypospolitej, to jest wreszcie kwestia bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, o czym chyba wszyscy, zwłaszcza po 10 kwietnia 2010 roku, wszyscy wiemy i mam nadzieję, że dla nikogo to dzisiaj nie stanowi kwestii dyskusyjnej. Także podziękowałem panu ministrowi za to, że to udało się zrealizować. Powtarzam jeszcze raz, mam nadzieję, że ta skuteczność, która została w tych sprawach pokazana, będzie realizowana nadal, jeżeli chodzi o realizację programów modernizacji polskich sił zbrojnych, to zakup śmigłowców dla polskiej armii, kolejnych transz tego wielkiego, wielkiego programu, to zakup kolejnych transz uzbrojenia, to wszystko, co było zaplanowane na najbliższe lata, to systemy obrony przeciwrakietowej i wreszcie kwestia nowoczesnego uzbrojenia polskich żołnierzy, a więc tego pakietu, który musi być przewidziany w nowoczesnej armii dla każdego żołnierza. Pan minister przed momentem przedstawiał te kolejne etapy, które w tej chwili będą realizowane. I wreszcie ostatnia z tych istotnych kwestii, które ja poruszyłem w trakcie mojego wystąpienia, to była kwestia polityki kadrowej. Jasno tutaj określiłem, że oczekuję dobrej współpracy w tym zakresie pomiędzy dowódcami, pomiędzy generałami, oficerami, a ministrem obrony narodowej. Mówię to jako zwierzchnik Sił Zbrojnych, ale oczekuję także polityki, która będzie jasna, przejrzysta i zrozumiała dla każdego. Ale to także jest kwestia odpowiedzialności tych żołnierzy, którzy dowodzą dzisiaj, poczynając od sztabu generalnego poprzez poszczególne rodzaje sił zbrojnych, aż do najniższych jednostek, odpowiedzialności za państwo, odpowiedzialności za zadania, które są realizowane. Podkreśliłem bardzo mocno, że dla mnie jako zwierzchnika sił zbrojnych sprawa jest jasna. Dowódcy, żołnierze nie są politykami, to nie jest ich rola, są żołnierzami, pełnią służbę dla Rzeczypospolitej i chciałbym, żeby postrzegali to w sposób właściwy. Powiedziałem, że jako prezydent Rzeczypospolitej jestem tutaj otwarty na wszelkie sugestie, na wszelkie idee, wszelkie postulaty, które będą ze strony kadry dowódczej. Jestem gotów na ten temat rozmawiać. Jestem w stałym kontakcie z panem ministrem obrony narodowej. Będziemy na te tematy rozmawiali i mam nadzieję, że wszelkie jakieś ewentualne powstające, czy które powstaną w przyszłości wątpliwości kadrowe będą właśnie rozwiązywane taką normalną drogą, a nie dymisji, o których mówi się oficjalnie w mediach, że ci, którzy te dymisje składają, mówią, że są to dymisje z przyczyn rodzinnych, natomiast w kuluarach, jak słyszeliśmy niejednokrotnie, podają zupełnie inne powody. Trzeba mieć taką odwagę cywilną, żeby po pierwsze rozumieć swoją rolę, a po drugie, żeby mówić prawdę. I ja tej prawdy oczekuję, choćby to była prawda najtrudniejsza i powtarzam jeszcze raz, żołnierze nie są politykami. Dymisje składają z przyczyn politycznych politycy. Żołnierze są od dowodzenia armią, są również od zgłaszania swoich sugestii. Natomiast polityka kadrowa musi być prowadzona w sposób odpowiedzialny, w sposób planowy, w sposób zrozumiały dla kadr, tak, żeby budowała ona morale polskiej armii, a nie to morale osłabiała.
To były te najistotniejsze tematy, o których rozmawialiśmy. Mam nadzieję, że wszystko to, co na ten rok jest zapowiedziane, zostanie z powodzeniem zrealizowane. Plan jest bardzo ambitny. Tu niezwykle istotną kwestią jest rozwój obrony terytorialnej, aby on przebiegał w sposób zaplanowany. Ja zaapelowałem także do kadry dowódczej, aby wsparła ten proces rozwoju Wojsk Obrony Terytorialnej. To największe przedsięwzięcie, jakie, jeśli chodzi o rozwój polskiej armii, zostało podjęte na przestrzeni ostatnich dziesięcioleci, bo wiemy, co się działo poprzednio. Armia była raczej likwidowana, a nie rozwijana. To jest program rozwoju polskiej armii i chciałbym, żeby wszyscy rzetelnie do tego programu przyłożyli swój wysiłek, bo stwarza on szansę na rzeczywiste podniesienie naszego potencjału obronnego, oczywiście wsparcie sojusznicze wsparciem sojuszniczym, ale najważniejsze jest to, żebyśmy my mieli dobrze funkcjonującą, silną, sprawną, także adekwatną liczebnie polską armię, która będzie w stanie bronić terytorium Rzeczypospolitej, a przede wszystkim zapewnić bezpieczeństwo obywatelom. I to jest dla mnie jako zwierzchnika Sił Zbrojnych, prezydenta Rzeczypospolitej kwestia najistotniejsza i jestem przekonany, że także dla pana ministra obrony narodowej, który jest wielkim orędownikiem tego programu. Dlatego zwróciłem się do kadry dowódczej o wsparcie tego programu, o to, żebyśmy razem zdołali ten program zrealizować, poczynając od kwestii kadrowych, poprzez tworzenie jednostek poszczególnych formacji obrony terytorialnej, poprzez ich wyposażenie, aż poprzez realizację tego zgodnie z zaplanowanym harmonogramem, który, podkreślam jeszcze raz, jest niezwykle ambitny, ale wierzę w to głęboko, że takie właśnie dzisiaj są potrzeby obronne naszego państwa. Proszę Państwa, to tyle. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu ministra obrony narodowej pana Antoniego Macierewicza.
Jeśli Państwo pozwolą, zacznę od podziękowań dla pana prezydenta za tak nie tylko jednoznaczne, ale i zdeterminowane poparcie tego rzeczywiście największego programu, jaki realizujemy, programu, który przekształci polską armię, programu budowy Wojsk Obrony Terytorialnej jako piątego rodzaju sił zbrojnych. Oczywiście w wojsku wśród żołnierzy służących i wśród kadry oficerskiej, która kieruje dzisiaj wojskiem, nie ma w tej sprawie żadnych wątpliwości. Ale bywa tak, że są nieprawdziwe argumenty w tej sprawie formułowane w tak zwanej przestrzeni publicznej.
Cieszę się, że nikt spośród ludzi odpowiedzialnych za państwo w tej materii nie ma cienia wątpliwości. Polska armia musi się zmieniać, ale polska armia musi także zmieniać się w sensie liczebnym. Zakładamy, że i taki program został przedstawiony przeze mnie podczas dzisiejszej narady, że do roku 2019 to będzie ponad 150 tysięcy żołnierzy, a po roku 2020-2022 200 tysięcy żołnierzy. Aby ten cel osiągnąć, niezbędne jest także lepsze finansowanie, skuteczniejsze finansowanie polskiej armii. A za zgodą i po rozmowie z panem prezydentem projekt odpowiedniej ustawy został złożony i omówiony z panią premier Beatą Szydło. Wierzę, że ten projekt ustawy, która jako minimum ustanawia 2% bieżącego PKB, nie z poprzedniego roku, jak było to dotychczas, tylko bieżącego PKB, zostanie rychło uchwalony i zgodnie z założeniami przedstawionymi przez pana premiera Morawieckiego zrównoważonego rozwoju zostanie uchwalony, przyjęty i stanie się podstawą zarówno liczbowego, jak i technicznego wzmocnienia polskiej armii. W tej dziedzinie niewątpliwie priorytety są trzy. Po pierwsze, dokończenie, podpisanie umowy i jak najszybsze pozyskanie rakiet systemu Wisła, czy też pod kryptonimem Wisła. Mówię pod kryptonimem, dlatego że chociaż najbardziej zaawansowane rozmowy są z Raytheonem i zapewne taka właśnie umowa zostanie podpisana, to na pewno nie będziemy rezygnowali przedwcześnie z rozmów z innymi producentami. Ale liczymy, że w tym roku umowę podpiszemy, a w 2019 roku pierwsze baterie staną na ziemi polskiej. Po drugie, to jest kwestia wzmocnienia sił rażenia artyleryjskiego przez polską armię. Sił, które są ujęte w modernizacyjnym planie pod nazwą Homar. I po trzecie, to jest wzmocnienie obrony morskiej poprzez podpisanie umowy też jeszcze w tym roku na 3 okręty podwodne. Ten program zapewni Polsce bezpieczeństwo. Ten program, jeżeli uwzględnimy jeszcze powołanie wojsk cybernetycznych, co zostało rozstrzygnięte i na co przeznaczone zostaną 2 miliardy złotych, da możliwość zarówno obrony naszego państwa, jak i skutecznego współdziałania z siłami NATO i z siłami armii amerykańskiej. A jeżeli chodzi o utworzenie dowództwa dywizyjnego elbląskiego, rzeczywiście otrzymaliśmy olbrzymie wsparcie od sojuszników i gwarancję przekazania tam swoich, dedykowania tam swoich oficerów, a Republika Czeska nawet zdecydowała się afiliować tam brygadę zmechanizowaną. Tak wygląda stan obecny i stan zamierzeń na najbliższy rok. Podobnie jak zamierzenia w ubiegłym roku, gdy po raz pierwszy od 8 lat zdołaliśmy wydać wszystkie przeznaczone na modernizację techniczną pieniądze na tę modernizację. Właśnie je wydaliśmy. Podobnie jestem przekonany, że stanie się w przyszłym roku, a armia będzie silniejsza, a Polska dzięki temu bardziej bezpieczna.
Dziękuję serdecznie, panie ministrze. Szanowni państwo, pan prezydent już za chwilę ma spotkanie z ministrami spraw zagranicznych regionów w Pałacu Prezydenckim, także do pana prezydenta decyzję zostawiam.
Tak, proszę Państwa, Panie Ministrze, Panie Generale, ja przepraszam najmocniej, muszę Państwa wszystkich przeprosić, ale za moment dosłownie rozpocznie się moje spotkanie z ministrami spraw zagranicznych regionu w Pałacu Prezydenckim, także pozwolę sobie Państwa pożegnać. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.